Witajcie moi drodzy, w dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o uprawie pszenicy ozimej po kukurydzy oraz o tym, jak zrobić skutecznie broniące nas przed zwierzyną leśną ogrodzenie. Zapraszam do oglądania. Pszenica w chwili obecnej, stan na dziewiętnastego stycznia wygląda tak, czyli pszeniczka bardzo ładnie wyrzędowana. W chwili obecnej możemy zaobserwować, że tutaj jeden liść, ale niektóre roślinki o właśnie wypuszczają drugi listek, czyli wegetacja cały czas następuje. Ale po kolei, co tutaj robiliśmy od zbioru przedplonu, czyli zbiór kukurydzy dwudziestego piątego dwudziestego szóstego październik oraz finalnie zbiór poletek kukurydzy dwudziestego dziewiątego października. Od razu ruszyliśmy do robót, czyli orka trzydziestego trzydziestego pierwszego październik i częściowo tutaj też było ściernisko wałowane wałami posiewnymi i naprawdę efekt, wydaje się, że to jest naprawdę taki szczegół, ale orka naprawdę tutaj była dużo lepsza. Gleba była w tej wierzchniej warstwie, resztki pożniwne były dość mocno nasiąknięte wodą. Akurat tego dnia, tych dni było bardzo dużo mgieł. Jeżeli wałami docisnęliśmy te resztki pożniwne do ziemi oraz trochę zmiażdżyliśmy łodygi, naprawdę bardzo fajnie się orało, nic się nie zapychało. Następnie pierwszy listopad, wiadomo, święto, drugi listopad uprawa, brona talerzowa z włóką, także wyrównaliśmy całą powierzchnię, wstępnie uprawiliśmy. No i później trzeci, czwarty listopad siew. Tutaj jak sialiśmy, to akurat wyszło ładnie słoneczko, no i były tutaj w tym okresie bardzo ładne temperatury, piętnaście osiemnaście stopni Celsjusza, także sialiśmy w ogrzaną glebę. Byłem przekonany, że ta pszenica wyskoczy bardzo szybko, no aczkolwiek tak się nie stało. Chwilę później obniżenie temperatury, pod koniec listopada, przełom grudnia spore mrozy, minus dwanaście, minus czternaście stopni Celsjusza, a wcześniej cały czas była taka klucha, czyli wprawdzie dodatnie temperatury, ale cały czas bez słońca i co ważne też cały czas zachmurzenie, mokra taka pogoda, no i ta pszenica nie kiełkowała. No ale grudzień znowu możemy powiedzieć, że temperatura fajniejsza, gdzieś tutaj trochę słoneczka, dodatnie temperatury, no i finalnie ta pszenica skiełkowała gdzieś w połowie grudnia i gdzieś tutaj widać było już te wyszpilkowane rządki pod koniec grudnia. Nowy rok, znowu dość ciepłe temperatury, także tak jak wcześniej wspominałem, mamy obecnie fazę, wyskakuje drugi liść.
Dobra, to co? Obracamy znowu kamerę. O, tutaj takie mokradełko. Tam też jest zbiorcza drena w tamtym kierunku. Mimo że akurat tutaj dreny są ustawione piętrowo. Gleba jest bardzo nieprzepuszczalna. W suchych latach tutaj jest idealnie, w mokrych no rzepak od razu tam wymięka, zboża też sobie nie radzą zbyt dobrze, kukurydzy też to nie pasowało. Tutaj widzimy cały czas też bardzo ładnie wyrzędowana ta kukurydza. No i tutaj taki malutki bałagan, redlica zapchana, no i parę rządków nie wygląda tak, jakbym sobie tego życzył. O, tutaj w tym miejscu no, gleba bardzo fajna, trzecia B, mocno wilgotniona. Tutaj też w poprzednich filmach, jeżeli Was to interesuje, możecie zobaczyć, jak wyglądała kukurydza w tym miejscu na glebie bardzo dobrej. Tutaj też było zlokalizowane te dodatkowe poletko kukurydzy, które wygrało pod względem plonowania, pomimo że odmiana Farmodena V tylko dwieście dwadzieścia. No i co ciekawe, było także też najsuchsze w porównaniu z tymi poletkami właściwymi, które były zlokalizowane za góreczką. Także kluczem w tym roku do dobrego plonu, a przede wszystkim do stosunkowo niskiej wilgotności było to po prostu jak ta kukurydza po prostu z wiosny sobie dobrze radziła. O, tutaj jesteśmy na tym, powiedzmy, gniazdku, gdzie też tutaj pokazywałem kolby, jak sobie radzą na piątej klasie. No i zobaczcie, no nie kłamałem. O, żwireczek. Wprawdzie jest to jakiś kolorek tej ziemi, ale ona jest takiej wysokiej sprawności, ale widać, że ta frakcja kamienista, przepuszczalność tej gleby w tym miejscu jest bardzo wysoka. No dobra, to lecimy na górkę i pokażemy, jak sobie pszenica radzi w tych miejscach e, bardzo, mm, gdzie po prostu gleba jest bardzo ciężka. Widzimy się za chwilę. W międzyczasie porozmawiamy sobie trochę o ogrodzeniu. Zobaczcie, całe pole jest ogrodzone. Tutaj w tej lokalizacji, powiedzmy tak, widać na horyzoncie dookoła pola wszędzie lasy, czyli z trzech stron las. No i presja tej zwierzyny jest w tym miejscu ogromna. O, tam coś sobie, jakieś sarenki sobie weszły i latają. No dobra, miesza z tym. Więc szkody łowieckie tutaj finalnie dochodziły do strat rzędu trzydziestu do trzydziestu procent w plonie. Także ogromne straty. Ciężko tutaj było mówić też w latach ciężkich o jakimkolwiek zysku. Także tak, jak zrobić dobre ogrodzenie?
Słupki betonowe zbrojone, czyli cztery druty pręty prowadzone przez środek, no oczywiście zalane betonem. Polecam wypożyczyć wiertnicę na silnik spalinowy, a najlepiej, jeżeli planujecie robić takie ogrodzenie, wynająć ciągnik z wiertnicą. Po prostu finalnie można to zrobić, nawet wkopać tych paręset słupków w parę godzin, a kopiąc szpadlem w miedzach, gdzie tutaj jeszcze powiedzmy jest jakiś pesz, także to naprawdę jest karkołomna robota i też dość trudna do zrobienia taką ręczną wiertnicą, po prostu gdzie trzeba ją trzymać, przy którymś tam słupku po prostu już ręce odpadają. Także wiercimy otwory na głębokość pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów, wkładamy ten słupek, dookoła go dobrze ubijamy, że on po prostu tak wstępnie zbyt mocno się nie ruszał. Następnie na trzech wysokościach, czyli u góry, o tutaj mamy widać drut prowadzący, troszeczkę grubszy, czyli jest u góry, na środku i tutaj na dole. On tutaj idzie praktycznie, o jest tutaj, dobra. Czyli widzicie, ten dolny drut prowadzący idzie praktycznie przy samej ziemi. Następnie bierzemy siatkę, no i tutaj bierzemy siatkę, przekładamy tutaj przez słupek i bierzemy jakiś najlepiej krótki śrubokręt, dość gruby, no i tą siatkę nawijamy na drut i tak robimy co trzecie, co czwarte tutaj przęsło powiedzmy ogrodzenia. No i tą czynność powtarzamy u góry, na środku i na dole. I co bardzo ważne, na końcu musimy bardzo starannie, naprawdę bardzo starannie, nie możemy zostawić dwudziestu do trzydziestu centymetrów wolnej przestrzeni. Całą tą siatkę, bo ta siatka jest troszeczkę dłuższa, ona jest wywinięta czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów w tą stronę, czyli do środka pola i musimy jakimś turem, ładowarką to bardzo starannie przesypać. Jeżeli zostawimy dwadzieścia do trzydziestu centymetrów wolnej przestrzeni w tych miejscach, zwierzyna łowna, no dzik w tym przypadku będzie tak długo szukał, szukał, aż po prostu tutaj sobie znajdzie to przejście, a później szpadlem to zakopać, żeby to finalnie wyglądało całkiem nieźle. Jest to dość no ciężkie po prostu, tak? Jak już raz po prostu przejdą, zapamiętają sobie, no to będą tutaj szukać i cały czas przechodzić w tym miejscu. Parę razy do roku oczywiście trzeba naprawić to ogrodzenie. Dzik się rozpędzi, on wtedy biegnie między tym środkowym a dolnym drutem prowadzącym, na przykład bardzo mocno przyrżnie taka duża sztuka w płot. Nie przejdzie, on się od niego odbije, ale po prostu później trzeba będzie ponaprawiać, bo lekko będzie poszarpana ta siatka. Zdarza się, że jakiś jeleń przeskoczy przez płot albo łoś, no i wtedy finalnie słupek nie wytrzyma i też trzeba go naprawić. One zazwyczaj pękają tutaj przy dole, także trzeba wbić jakąś rurę i wtedy związać na dwóch wysokościach jakimś drutem. Im dalej, tym po prostu te naprawy są, nie wymagają tak częstej uwagi. No, jeżeli chodzi o narożniki, Czyli tak, żeby ten płot po prostu do środka się nie przewrócił. To akurat jest sąsiad. Także z tej strony robimy słupek podporowy, z tamtej, a najlepiej jakbyśmy zrobili go po prostu o. No ale tutaj sąsiad jest, to nie będziemy mu w polu stawiać słupków. No dobra, jesteśmy tutaj, gdzie były nasze poletka kukurydzy. No tutaj też pszeniczka bardzo fajnie wyrzędowana. O, tutaj widać na początku takie zbrylenie i to też tutaj to kukurydzy finalnie tak bardzo nie się nie podobało. O, widzimy bryłeczki, ale pszeniczka bardzo fajnie jest wyrzędowana. Tam jest taki bardzo mocny ił na góreczce, to tam Wam pokażę, jak wygląda pszenica. No dobra, czyli fajna, fajna ziemia, stosunkowo lekka w uprawie. Wchodzimy na góreczkę. O, no i zaczynają się bryłeczki. Dobra, tutaj jeszcze gdzieś taka umiarkowana. O, też drugi listek wyskakuje. No, widać? Jest, prawda? Dobra, idziemy wyżej. O, tutaj już taka mocna kluska, mocny ił. No, a pszeniczka wyrzędowana. Wiadomo, w tym miejscu wschody to już trzy czwarte sukcesu. Jak już ta pszeniczka sobie tutaj wzejdzie. No, zobaczcie na tym mocnym ile. Ciężej ma, bo ciężej, ale jest tutaj też ten jeden liścik. Także bardzo fajnie. Dobra, idziemy w tamtą część pola. Tutaj słuchajcie, jeszcze akurat o ciekawostka, nie było wałowane, także powiedzmy od, od tego miejsca gdzieś te resztki pożniwne kukurydzy były przywałowane i tutaj widzimy, że tych resztek jest więcej. Czasami się na przedpuszkach zapychało, aczkolwiek plon w tych tam miejscach, powiedzmy w dołeczkach, był bardzo wysoki, dużo tej masy. No i finalnie to też powodowało, żeby się zapychało. Nie było tutaj talerzowane po zbiorze, także też utrudnione pracę dla pługu. Dobra, widzicie tutaj pagórkowatość. Też siane na nawigacji. Eee, widzimy, no całkiem fajnie, linie proste. Tutaj zdarzają się jeszcze, o takie powiedzmy, gdzieś dziesięciocentymetrowe przepusty. Cały czas ustawiam siewnik. Siewnik na to wychodzi, że nie jest idealnie prosty. Teraz nie wiem, czy fabrycznie, czy po prostu od trudnych przeszkód, jakim są na przykład kamienie. Gdzieś tam powiedzmy rama troszeczkę się skrzywiła i też tutaj testuję. I po prostu nawigacja jest przesunięta na chwilę obecną pięć centymetrów w lewą stronę, bo powiedzmy też pary były jeszcze większe, a znowu tutaj siewnik obok był nakład. Tutaj tego, no leciutki nakładzik też tam na przykład troszeczkę niżej widać. I cały czas to po prostu ustawiam, żeby było idealnie. Siewnik ustawiony dokładnie na trzy, trzy metry, nie na dwa dziewięćdziesiąt osiem czy dwa dziewięćdziesiąt pięć.
Po prostu nie chcę tych nadsiewów, później opryskiwacz też nadpryskuje. Nawozy nadrzucamy. Jeżeli nawet mamy tutaj gdzieniegdzie te pięć do dziesięciu centymetrów przerwy, ta pszenica spokojnie sobie <clears throat> z tych bocznych rzędów mocniej się rozkrzewi i po prostu nie ma tu straty w plonie. A jeżeli mamy nadsiew i te rządki są na, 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 na sobie, no to też raz, że tracimy więcej nasion, dwa, że mm, te miejsca są, konkurują same z sobą i są bardziej narażone na choroby, także finalnie lepiej, żeby ta obsada była troszeczkę rzadsza. O, tutaj, dobra, tutaj też takie ciasto. Buty ładnie obklejone, a mimo to zobaczcie, że ta technologia tutaj bardzo fajnie się sprawdziła, no i mm, te wschody są naprawdę bardzo fajne. Tutaj dołeczek, malutkie bagienko, tak jak wcześniej wspominałem, właśnie w tym miejscu, gdzie były dreny. Tutaj też mamy takie miejsce nieprzepuszczalne. No i pomimo, że tutaj tak o, dołeczkiem z tamtej strony idą dreny, tutaj do dołeczku i tutaj tak po skosie. I tam właśnie, gdzie jest to mokradełko, są trzy czy cztery sączki wprowadzone. Jest to taki grunt po prostu, że i tak mimo to nie ściąga tej wody, tak żebyśmy musieli finalnie, centralnie w tym miejscu postawić jakiegoś sączka. No być może po prostu to zrobimy. O, tutaj na dole widać jakąś tam malutką plameczkę kałuża. Jeszcze dwa, trzy dni temu chodziłem, tam była większa kałuża, także widzimy, że cała instalacja melioracyjna tutaj działa. O, dobra, to może z drugiej strony jakieś ujęcie. O, widzimy, że ona, ta pszeniczka bardzo fajnie tutaj sobie radzi. Tutaj taka ziemia próchniczna. Tutaj był taki nieużytek. O! No i widzimy tutaj, o, e, gleba ciemniejsza, lżejsza, na pewno bardziej żyzna. No i widać, że ten drugi liść już praktycznie tutaj jest w połowie tego pierwszego, tak? No dobra. Także pszeniczka bardzo fajnie wygląda, ona cały czas rośnie. Do wiosny, pierwszego marca, czyli mamy tutaj jeszcze prawie półtora miesiąca. Ona pewnie będzie miała jakieś trzy liście, być może jakieś pierwsze rozkrzewienie się pojawi. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak będzie dalej przy... przebiegała pogoda. No cóż, to co? Do zobaczenia. Widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Planuję rozsiew nawozów wapniowych granulowanych. Czekam po prostu na przymrozek. Także do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć.